Po raz pierwszy już wyrażona wola Pana Boga względem ludzkości była taka, by ludzie się mnożyli i by właśnie napełniali ziemię. Cała ziemia według Pana Boga ma być zasiedlana przez ludzi. Dzisiaj rozważamy fragment o wieży Babel. To sprzeciwianie się tej właśnie woli Pana Boga, by rozejść się po ziemi i właśnie ci ludzie, buntownicy, o własnych siłach chcą zbudować miasto jedno, chcą zostać na jednym miejscu, nie chcą się rozejść. Pan Bóg jednak doprowadza do tego, że realizuje swój plan mimo buntu człowieka i ich rozproszył, że rozeszli się po świecie. Wolą Pana Boga jest zróżnicowanie ludzkości, zapełnienie ziemi, wielość kultur, języków. Później w pismach prorockich czytamy u proroka Izajasza, na przykład w rozdziale drugim powtórzy to identycznie działający w tym samym czasie prorok Micheasz w czwartym rozdziale swojej księgi, że przyjdzie czas, kiedy góra świątyni pańskiej wystrzeli ponad wszystkie pogórki i wszystkie ludy popłyną doń. Zaraz. To wolą Pana Boga jest, żeby wszystkie ludy znowu zeszły się na jedno miejsce, do świątyni jerozolimskiej, by tam szukały pouczeń Pana. A przecież Pan Bóg chce, żeby ludzie zaludnili cały świat. Gdy chodzi o przyszłego Mesjasza, to ta wizja z proroka Daniela ukazuje tajemniczą postać jakby Syna Człowieczego, który od Boga otrzymuje władzę nad wszystkimi ludami, językami, narodami. Właściwie mamy takie, taką wyliczankę wręcz jak tutaj także w tablicy narodów. Po opowiadaniu o wieży Babel autor zamieszcza też właśnie spis tej ludności, spis ludzi między tym rozdziałem, właściwie tą tablicą narodów w dziesiątym rozdziale, w jedenastym umieszcza te informacje o wieży Babel, obramowując tymi genealogiami, pokazuje, w jakiej perspektywie to wszystko się dokonuje. Wielości ludów, wielości języków, wielości potomków. No a tutaj jakaś zapowiedź zebrania wszystkich razem.
Gdy przyjdzie Pan Jezus, zapowie uczniom, by najpierw nie odchodzili z Jerozolimy, ale wyczekiwali obietnicy Ojca. Ale jednocześnie na początku dzieł apostolskich Jezus powie, gdy jednak przyjdzie Duch Święty, to otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami nie tylko w Jerozolimie, w Judei, w Samarii, ale aż po krańce ziemi. I oto realizacja tego. Przychodzi dzień Pięćdziesiątnicy. Nawet pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem przybyli na to święto, mówiąc różnymi językami, i bum z nieba. Odwrócenie sytuacji wieży Babel? No właśnie. I co teraz się dzieje? Okazuje się, że zebrali się według zapowiedzi proroka Izajasza. Przedstawiciele wszystkich ludów pielgrzymują. Na razie ci Żydzi, będący przedstawicielami narodów różnych, pielgrzymują do jednego miejsca i tu otrzymują Ducha Świętego, który staje się teraz dla wierzących w Chrystusa tym prawem, tą Torą, która miała wyjść z Syjonu. Ale wolą Pana Boga nie jest, aby cały świat zgromadził się w Jerozolimie na stałe. Początkowo czytamy w Dziejach Apostolskich aż do siódmego rozdziału włącznie, że Kościół w Jerozolimie za bardzo nie zamierzał tej Jerozolimy opuszczać. Dopiero gdy wybuchły prześladowania, gdy Pan Bóg dopuścił prześladowania, wtedy się rozproszyli, zaczęli głosić Ewangelię w drodze i właściwie wtedy zaczęła się misja ewangelizacji, kiedy zaczęli być świadkami poza Jerozolimą i aż po krańce ziemi mają się rozchodzić. A więc wolą Pana Boga jest, by to, co się wydarzyło w tym jednym miejscu, by to znowu skupienie się na nowo w jednym miejscu, ale już nie przy budowie wieży Babel, dla budowy tworu ludzkiego, który by sięgał nieba, wręcz, ale przeciwnie, zgromadzenie ludzi w imię Pana na święto, by czcić Jahwe, to zebranie, które właściwie jest dla kultu Pana Boga, a nie tworzenia ludzkiego dzieła. I jest to nie tyle pięcie się w górę po murach wieży, co z góry Pan Bóg daje łaskę, posyła swego ducha.
I ten duch spowoduje znowu wielkie boom, rozejście się chrześcijan po całym świecie w efekcie, by tam, gdzie już są ludzie na całym świecie, by tam usłyszeli Ewangelię. A więc ludy już rozproszone po świecie i chrześcijanie, którzy z tą Ewangelią rozchodzą się, by zwiastować, by ogłosić. Finał wreszcie historii świętej. Znowu nawiązanie do miasta. dwudziesty pierwszy rozdział Apokalipsy świętego Jana. Tamci w Babel chcieli zbudować miasto i wieżę ludzkimi siłami. I niestety spaliło to na panewce. A teraz Pan Bóg pod koniec Apokalipsy czytamy, że to On gromadzi ludzi w jedną nadprzyrodzoną społeczność, a miasto, o którym tam jest mowa, oczywiście miasto w znaczeniu greckiej polis, a więc nie tyle terenu zurbanizowanego, co społeczności, wspólnoty ludzi. Miasto to jest zstępujące z nieba od Boga. To oznacza, że nie jest dziełem ludzkim, jak miał być Babel, ale jest darem Pana Boga. I wreszcie czytamy dalej w rozdziale dwudziestym pierwszym i dwudziestym drugim o tym świętym mieście, do którego pielgrzymują teraz ludy wszystkiej ziemi. Ci wierni wstępują przez dwanaście bram, by zgromadzić się wokół Pana Boga, ale to miasto ma wymiary ogólno wręcz światowe i w samym centrum jest Bóg. Już nawet świątyni nie trzeba, bo Bóg jest wszystkim we wszystkich. Taki jest plan teologiczny, gdy chodzi o kwestię rozpraszania, gromadzenia. Widzimy, że Pan Bóg chce, by ludzie się rozeszli, by swobodnie żyli na świecie, rozproszeni przy całej wielo, różn, wielo, przy wielu kulturach, wielu językach, by ta różnorodność była. Zresztą jak widzimy, gdy Pan Bóg rozdziela charyzmaty, to jeden Duch Święty przejawia się w charyzmatach wielu, różnych, każdemu dawany inny. Czyli Bóg jeden chce, by stworzenia były zróżnicowane, by nie było uniformizmu. Mówiliśmy o tym, że te zakusy imperialistyczne, one niestety są takie, że zmierzają do uniformizmu. To, co obserwujemy dzisiaj w Unii Europejskiej, kiedy jakieś nadrzędne rządy usiłują wszystkim narzucić to samo. To trzeba powiedzieć, że w świetle Bożego Objawienia jest to dokładnie coś przeciwnego woli Pana Boga.
Bo Pan Bóg chce zróżnicowania. Również, powiedzmy, przyjmowanie ogromnej liczby migrantów, sprowokowanie nawet, by takie migracje były, nie jest zgodne z wolą Pana Boga, bo wolą Pana Boga jest, by każdy naród miał swoją ziemię, by się bezpiecznie rozwijał u siebie, bo jest różnorodność kultur i języków i nie da się zrobić multikulti. I to jest niezgodne z wolą Pana Boga, jak odczytujemy to na kartach Pisma Świętego. Widzimy więc, że te zapędy dzisiaj współczesne w świecie zachodnim idą w wielu wypadkach dokładnie wbrew woli Bożej, wbrew Bożemu objawieniu, wręcz można powiedzieć, są w tych aspektach diabelskie, bo prowadzą do totalitaryzmu, bo odbierają ludzie, ludziom wolność, wolną wolę, prawda? I to jest na pewno zgubne. Duch Boży tak nie działa. Gdy Duch Święty gromadzi Kościół w jedno, to jednocześnie sprawia, że ludzie napełnieni Duchem Świętym mówią rozmaitymi językami, a więc ci w dniu Pięćdziesiątnicy nie zmuszają tych, którzy urodzili się w innych językach, żeby wszyscy uczyli się jednego języka, tylko Kościół mówi w wielu językach. Jest ta różnorodność z Ducha Świętego. To jest to bogactwo, które świadczy o twórczości Boga. Bóg nie tylko jest stwórcą, ale w tym dziele stworzenia Bóg jest tak twórczy, że sprawia tę różnorodność. Widzimy ten ogólny plan Pana Boga, Jego wolę wyrażaną w całym Piśmie Świętym. I dzisiaj pochylamy się nad problemem tej wieży Babel. Możemy się pytać o również dalsze, nowotestamentalne też jakieś reminiscencje tego motywu wieży Babel. Otóż nie tylko pojedynczy motyw tej wieży, ale właściwie cała teologia z tym związana, a także z kontekstem o tej, o, w związku z tą tablicą narodów, zostaje przywołana choćby w teologii świętego Łukasza, właśnie w Dziejach Apostolskich, dlatego dzisiaj jako drugie czytanie czytaliśmy fragment o zesłaniu Ducha Świętego. To jest odwrócenie wieży Babel. Święty Łukasz jednak korzysta z Biblii greckiej, nie hebrajskiej, i możemy dostrzec, porównując grecki tekst Septuaginty z greckim tekstem Łukasza z drugiego rozdziału Dzieł Apostolskich, możemy dostrzec tu podobne słownictwo. Więc Łukasz widać, że świadomie nawiązuje do tamtego tekstu. Najpierw pojawiają się trzy pokrewne terminy.
Według Biblii greckiej Bóg postanowił w Księdze Rodzaju pomieszać, powiedział syncheomen, pomieszajmy język, glossan, ludzie mieli jeden język, glosse, Bóg chce pomieszać, aby nie mogli zrozumieć się nawzajem swojego głosu, swojej mowy, fone. A więc i czasownik pomieszać, i glossa język, i mowa fone głos. Zaś w Dziejach Apostolskich na skutek wylania Ducha Świętego dowiadujemy się, że uczniowie zaczęli mówić innymi językami. Znowu pojawia się termin glossa, ale w liczbie mnogiej, glossais, językami, co spowodowało powstanie wielkiego szumu. Czytamy genomenes tes phones, a więc fone, tak jak tam, a no, to zjawisko spowodowało, że zbiegł się tłum ludzi, którzy byli jacy? Zmieszani, zdezorientowani, jakby zmyleni. Ten sam czasownik synechytche, oni byli jakby zmieszani, tak jak Bóg pomieszał języki, tak i tutaj ten sam czasownik Łukasz wykorzystuje, chociaż mógł powiedzieć, że byli zdumieni, mógł użyć każdego innego, a jednak dla odniesienia do wieży Babel zastosował te, a w dalszej części widać, że jest świadom tej woli Bożej i tego boskiego planu, że jednak to nie w Jerozolimie ma ten cały świat się tu gromadzić, tylko że wolą Pana Boga jest jednak rozejście się po świecie, rozproszenie, by zaludnić całą ziemię. I czytamy właśnie najpierw w związku z wieżą Babel w jedenaście dziewięć w Księdze Rodzaju, że Bóg rozproszył ludzi, diespeiren, diaspeiro rozsiać, rozsiał ich. Zaś w Dziejach Apostolskich, gdy wybuchną te prześladowania, to czytamy dwukrotnie Łukasz w ósmym rozdziale użyje właśnie tego samego czasownika diaspeiro. Diesperesan rozproszyli się, diasperentes byli rozproszeni, a więc tutaj rozproszywszy się, by rozgłaszać Ewangelię po całym świecie.
Samo już to wzmiankowanie tego samego czasownika zaczerpniętego znowu z opowiadania, greckiego opowiadania o wieży Babel, tutaj w ósmym rozdziale Dzieł Apostolskich, świadczy o tym, że Łukasz nie tylko w drugim rozdziale pamięta o tym, co było w związku z wieżą Babel. On w ogóle widać zna teologię Starego Testamentu i pewno także tę myśl Izajaszową. I dlatego on pisze takim językiem, który nawiązuje nam do tamtych treści, więc żeby na przykład zrozumieć głębszy sens tego rozproszenia, które następuje na skutek prześladowania uczniów w Jerozolimie, musimy znowu przywołać wieżę Babel i rozumiemy, że to nie jest jakaś pomyłka, to nie jest tak, że wola Boża się nie realizuje, skoro chrześcijanie muszą opuścić Jerozolimę i się rozpraszają. Nie. To jest spełnienie Bożego planu, który był już zapowiedziany w czasach Starego Testamentu i nawiązuje to do wieży Babel. Właśnie. Ale widzimy, że to wszystko ostatecznie zmierza do tego, żeby Kościół, lud Boży, który tu na ziemi jest rozproszony, zebrał się ostatecznie w wierze wokół jednego Chrystusa. I autorzy Nowego Testamentu będą różni autorzy na różny sposób pokazywać tę ostateczną perspektywę, że to rozproszenie tutaj jest dla rozmnażania się, dla właśnie zasiedlania tej ziemi, spełniania tej misji po całym świecie, by ostatecznie u Boga wszystko było jedno. Bóg jest jedno, jest jeden w trzech osobach i On pragnie, pragnie w jednym Kościele zjednoczyć wszystkich, z tym, że no w niebie już nie ma problemu przestrzeni. Więc tutaj na ziemi, żeby nam było luźno, musimy się rozejść. Zaś w niebie wszyscy możemy być jedno w Bogu, możemy się przy Nim zgromadzić. Stąd w liście do Efezjan autor powie, że wszystko jest po to, żeby wszyscy byli zjednoczeni pod jedną głową. Anakefalajozis ma nastąpić. Chrystus jako głowa całej ludzkości, wszyscy zjednoczeni w Nim. Chrzest Święty nas włącza, nas wielu, w Duchu Świętym w jedno ciało kościelne. No, a Apokalipsa, widzimy, pokazuje nam To jedno miasto święte zstępujące od Boga. Wszyscy są uczestnikami jednej świętej społeczności. Tak jak na początku człowiek zamieszkuje tę kosmiczną świątynię, teraz właśnie Bóg daje nową ziemię i nowe niebo, czyli Bóg dokonuje definitywnej restauracji tego stworzenia zniszczonego przez grzech. On czyni coś radykalnie nowego, nowa ziemia, nowe niebo, zgodnie z zapowiedziami też proroka trzeciego Izajasza pod koniec jego księgi. I w związku z tym nowym stworzeniem ta nowa społeczność, która jest darem i dziełem Pana Boga, a nie naszym, ona pochodzi od Niego, miasto święte, w którym ludzie są w doskonałej relacji przymierza z Bogiem. Że On będzie naszym Bogiem, my Jego ludem i nie będzie już żadnej łzy, płaczu, śmierci, niczego. Zaś w Ewangelii czytamy o tym samym, że Jezus modli się, abyśmy tutaj na świecie byli już od tego świata, z tego świata niejako wydzielani dla Boga, uświęceni w prawdzie i tworzyli w Chrystusie już jedność na wzór Trójcy Świętej. Ta sama myśl, tylko tu w Ewangelii wyrażona inaczej, bo ostatecznym celem naszego życia jest żyć jedno w Bogu, z Bogiem i jedno ze sobą na wieki. Amen.